Wszystko to dzieje się w łączności z papieżem Benedyktem szesnastym, w łączności z jego spotkaniem z młodzieżą w Rzymie. Za niedługo, bo za kilka miesięcy przygotowujemy się na wyjazd na spotkanie Młodych Świata w Madrycie. Gdyby ktoś był jeszcze zainteresowany tym, to przy wejściu do katedry jest punkt informacyjny na temat Światowego Dnia Młodzieży w Madrycie. Są jeszcze wolne miejsca, można pojechać. Gorąco zapraszamy do wspólnej modlitwy, do uwielbienia. W programie jest to, że teraz sobie trochę pośpiewamy zawiązanie wspólnoty, a później o trzynastej trzydzieści będzie poświęcenie palm. W międzyczasie już widzimy, niektórzy mają piękne, wspaniałe, wielkie palmy, które na pewno zostaną on, otrzymają nagrody, które będą do odebrania w hurtowni dewocjonaliów u pana na rynku wieluńskim. Jakubczak, Jakubczak. Wszystko mam zapisane na kartce. U firmie hurtowniczej Dewocjonalia Jakubczak. To w tygodniu. Oczywiście do wzięcia jest paschał, który tam oczekuje na tych, którzy otrzymają taki list intencyjny, ewentualnie jakieś inne, to według uznania duszpasterzy. A zatem zaczynajmy. Niech Pan Bóg prowadzi to nasze spotkanie. Niech nasza modlitwa przyciąga tutaj wiernych, abyśmy mogli przeżyć ten szczególny czas, czas, gdzie Chrystus jest Królem i my to czujemy, i my to wiemy. I z tą radosną informacją wychodzimy do Częstochowy.
Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serca, obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serca, obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał.
Raz, raz.
Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serca. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serca. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Kochani, zapraszamy jeszcze, czekamy na pozostałe grupy. Witamy już parafię Mierzyce i szkołę podstawową z taką póki co wybijającą się dosyć bardzo ładną palmą. Brawa dla uczniów z Mierzyc! Witamy też Gidle z trzema palmami. Witamy parafię Matki Boskiej Zwycięskiej, na razie w trochę okrojonym składzie. Witamy też nasz zespół, który dzisiaj przez najbliższe godziny, kilkadziesiąt minut będzie nam towarzyszył. Brawa dla zespołu!
Moi drodzy, następną pieśnią, którą uwielbimy wkraczającego do Jerozolimy Pana, będzie pieśń Chcę wywyższać imię Twe. Dlatego, jeżeli ktoś zna, proszę, aby włączył się w tę pieśń, to radosne uwielbianie w czasie święta przede wszystkim młodych. Bo wiemy, że od kilku lat Niedziela Palmowa jest związana właśnie z ludźmi młodymi. Dlatego rozgrzejmy nasze serca, chwalmy Pana Jezusa.
Wywyższać imię Twe, chcę zaśpiewać Tobie chwałę. Panie, dziś raduję się, bo przyszedłeś, by mnie zbawić. Nie nastąpiłeś i chcesz prowadzić mnie na krzyżu, zmarłeś, by mój zapłacić dług. Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś Ty, chcę wywyższać imię Twe.
Kochani, włączamy się we wspólny śpiew. Umówimy się tak, że w czasie refrenu będziemy klaskać. Ja tutaj wam pokażę kiedy. Zaproszenie kieruję przede wszystkim tutaj do młodzieży, do dzieci, abyśmy włączyli się w tę wielką radość Niedzieli Palmowej.
Na YouTubie to będzie. Na YouTubie to będzie oglądać tu z kolegą.
Przygotujmy się do refrenu. Z nieba zstąpiłeś i chcesz prowadzić mnie na krzyżu, zmarłeś by mój. I klaszczemy.
Zapłacić dług, z grobu wstałeś i dziś nieba królem
Bardzo ładnie. Tak jest.
Niech ten ksiądz jeszcze rozda to.
jesteś Ty, chcę
Zapraszam wszystkich uczniów szkoły podstawowej z Mierzyc i Pielgrzymów z Gidel do radosnego włączenia się w przeżywanie tego święta.
Młodzieży. No, no dobra, dobra. Jest ta droga krzyżowa w Śląsku. No i wiele innych tam jest. Peregrynacja krzyża. I...
By mój zapłacić dług, z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś ty, chcę wywyższać imię Twe.
Internet macie? Internet oglądacie? Nie, nie. Bo to wszystko będzie tu na YouTubie. Tu jak ktoś tam się tym zajmuje, to mu podaj.
Chcę wywyższać imię Twe. Chcę zaśpiewać Tobie chwałę, śpiewać Tobie chwałę. Panie, dziś raduję się, Panie, dziś raduję się. Przyszedłeś, by mnie zbawić.
I wszyscy!
Z nieba stąpiłeś i chcesz prowadzić mnie na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług. Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś Ty, chcę wywyższać imię Twe.
Kochani, przychodzi już do nas też coraz więcej alumnów, alumnów naszego seminarium. Drogich kleryków zapraszamy tutaj bliżej pod scenę, żeby włączyli się w to radosne przeżywanie Niedzieli Palmowej. Moi drodzy, radośnie oczekujemy na księdza arcybiskupa, który już za około pół godziny przyjdzie do nas, abyśmy wspólnie radosną procesją wkroczyli do naszej bazyliki katedralnej. Pan Jezus kieruje do nas dzisiaj w szczególny sposób bardzo ważne przesłanie, że to nie my wybraliśmy Pana Jezusa, ale że to On nas wybrał do tego, abyśmy mogli stanąć przy drodze jerozolimskiej, abyśmy mogli Go witać w tej ogromnej radości dzisiejszego święta. Dlatego, moi drodzy, włączmy się w wspólny śpiew kolejnej pieśni, którą będzie pieśń Nie wyście mnie wybrali. Zapraszamy wszystkich przychodzących tutaj blisko pod scenę. Za około dwadzieścia minut zostanie też rozstrzygnięty konkurs na najpiękniejszą i największą palmę dzisiejszego święta. Póki co prym wiedzie palma zespołu szkół w Mierzycach. Także Gidle. Czekamy na kolejne Wiary.
Z nieba stąpiłeś i chcesz prowadzić mnie na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług.
I klaszczemy! Tak jest!
Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś ty, chcę wywyższać imię Twe.
Na YouTubie to będzie, także niech pani dziewczyna tu, tu adres jest, ja robię takie biegi.